Starostwa Powiatowego, którzy w sprawach związanych z D P S-ami na pewno nam pewne fakty przybliżą. Witam pana burmistrza, pracowników Urzędu Miejskiego. Przede wszystkim witam państwa radnych. Szanowni Państwo, dzisiejsza sesja Rady Miejskiej wyjątkowa. Dlaczego? Dlatego, proszę Państwa, że jako radni powzięliśmy informację odnośnie sprawy związanej z lokalizacją D P S-u, oczywiście na mieniu Starostwa Powiatowego, natomiast Natomiast, proszę Państwa, no sprawa jest dla, myślę, dla mieszkańców na tyle ważna, na tyle istotna, że o pewnych faktach, pewnych zdarzeniach, które będą miały miejsce najprawdopodobniej na terenie parku, chcielibyśmy wiedzieć jak najwięcej. Szanowni Państwo, szkoda, że to nasza inicjatywa, myślę, bo liczyłem na to, że inwestor tutaj wyjdzie z inicjatywą taką informacyjną, ale dobrze, że dziś jest, dobrze, że dziś będziemy mogli się o pewnych rzeczach dowiedzieć. Szanowni Państwo, i cóż, myślę, że przedstawię najpierw porządek dzisiejszej sesji, przyjmiemy go, a później będziemy mogli dyskutować na tematy związane z Parkiem Miejskim w Wojniczu, z funkcją Parku Miejskiego, a także projektami uchwał, uchwał na dziś przykodowanymi. Proszę Państwa, proponowany porządek obrad w dniu dzisiejszym, proszę Państwa, stwierdzam, że na sali mamy dwunastu Państwa radnych, także mamy kworum. Proszę Państwa, proponowany porządek obrad w dniu dzisiejszym to punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, przyjęcie porządku obrad. Punkt drugi, dyskusja na temat lokalizacji Domu Pomocy Społecznej na terenie Wojnicza. Punkt trzeci, podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu, planu zagospodarowania przestrzennego na obszarze gminy Wojnicz w miejscowości Wojnicz. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia do realizacji programu osłonowego w zakresie wsparcia uczniów z rodzin wielodzietnych trzy plus w ramach projektu Pierwszy Dzwonek na terenie gminy Wojnicz na dwa tysiące piętnasty rok. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia gminy Wojnicz do programu Ministra Pracy i Polityki Społecznej Aktywne formy przeciwdziałania wykluczeniu społecznemu pod nazwą Gminne Programy Aktywizacji Społeczno-Zawodowej na rzecz Budownictwa Socjalnego, edycja dwa tysiące piętnaście. Punkt szósty to zamknięcie obrad sesji. Szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa ma uwagi co do proponowanego porządku obrad? Nie widzę. Kto z Pań i Panów jest za przyjęciem tego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Państwo przyjęli porządek jednogłośnie. Proszę Państwa, punkt drugi dzisiejszej sesji to dyskusja na temat lokalizacji Domu Pomocy Społecznej na terenie Wojnicza i myślę, że tutaj najwyższy czas przekazać głos inwestorom, którzy nam naświetlą sytuację związaną z planowanymi, z planowanym przeznaczeniem terenu na terenie parku, który będzie wykorzystany. No, chcielibyśmy wiedzieć, w jakim celu. Bardzo proszę, panie starosto, jeszcze, jeżeli moglibyśmy prosić o kilka zdań dotyczących planowanych inwestycji, planowanego przeznaczenia terenu starostwa. Oczywiście mamy świadomość, że to jest teren starostwa i tutaj większego wpływu nie mamy. Niemniej jednak dobrze by było wiedzieć, co w przyszłości w Parku Miejskim również będzie.
Panie Burmistrzu, To już jest dobrze. Dzień dobry Państwu, Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Szanowni Panie i Panowie Radni. Myślę, że nic nie jest za późno, wręcz powiedziałbym, że nawet przedwcześnie, ponieważ jeszcze nic nie jest ani ustalone, ani żadne decyzje nie zapadły. To, że mamy pewne plany, pewne przymiarki, to są przymiarki, to są pewne plany. Natomiast plany, jak sami Państwo wiecie, z dnia na dzień mogą się zmienić i się zmieniają, takie jest życie. Natomiast często jest tak, że bitwę wygrywa się albo siłą, albo taktyką. Jak się nie ma siły, to się stosuje taktykę. Co mogę powiedzieć? Na dzień dzisiejszy źle się może stało, że aż taka wielka, no powiedziałbym, może nie afera, bo to za wielkie słowo, ale za dużo, za dużo zostało powiedziane wokół tak D P S-u w Stróżach, jak i, jak i, i ośrodka szkolno-wychowawczego w Zbylitowskiej Górze. I tu, i tu są ludzie, od tego zacznijmy. W Stróżach są dorośli, w, w S O S W są dzieci i młodzież. I obowiązkiem i zadaniem samorządu powiatowego jest dbałość i troska tak o jednych, jak i drugich. I to staramy się ze wszech miar czynić. To są ludzie, którzy sami sobie w życiu nie poradzą na pewno, jak chodzi o tych starszych ludzi. Natomiast jak chodzi o dzieci i młodzież, to są dzieci, które i tak już zostały przez los w pewien sposób skrzywdzone. Chcemy w ten sposób im pomóc, jak również pomóc ich rodzicom w terapii zajęciowej i by te dzieci mogły z życia normalnie korzystać. Skąd się to wszystko wzięło? Może zacznijmy jeszcze od, od, od samego początku. Otóż nie jest to winą ani państwa, ani powiatu, że w Polsce no, ktoś kiedyś wymyślił taką, a nie inną ustawę, no i oczywiście parlament tą ustawę przyjął. Jeżeli państwo polskie oszukuj, oszukało raz w czterdziestym szóstym roku, zabierając majątki y, ówczesnym właścicielom, to teraz oszukało po raz drugi samorządy. To samo państwo. Więc jeżeli mamy jakieś pretensje, to miejmy pretensje do tych, którzy takie prawo ustanowili. W swoim czasie budynki, czyli własność byłych właścicieli, no, przeszły na własność Skarbu Państwa. Skarb Państwa przekazał to samorządowi powiatowemu. Były to w większości no, ruiny albo podupadłe budynki, obiekty. I powiat przez te kilkanaście lat inwestował w te obiekty, utrzymywał je, rozbudowywał, jako że należały do powiatu. Mało tego, często były środki unijne, zewnętrzne pozyskiwane do niezbędnych remontów czy rozbudowy. A żeby środki unijne pozyskać, jak Państwo sami wiecie, to trzeba mieć tytuł prawny. To trzeba być właścicielem, tak? Logiczne. I takowym właścicielem byliśmy. W księgach wieczystych widniało powiat tarnowski.
Nagle się okazuje, że nie jesteśmy właścicielem. Bo ktoś jakąś ustawę kiedyś podjął, minister to podpisał, dziękuję, do widzenia, przestaliśmy być prawomocnym właścicielem. Jeżeli tak prawo działa, to ja przepraszam bardzo, ale coś tu jest nie tak. No i zostaliśmy teraz w takiej sytuacji, nie tylko my, bo w Polsce samorządy wszystkie tak zostały potraktowane, gdzie dostaliśmy zadania, ale ani grosza na te zadania, plus do tego jeszcze teraz musimy wykupić to, w co inwestowaliśmy przez całe lata. I mamy spadkobierców, którzy się upomnieli o Stróże, o Zbylitowską Górę. W Stróżach jest Dom Pomocy Społecznej, w Zbylitowskiej jest Szkolny Ośrodek. Upominają się o Żuchową, upominają się o Karwoczą, następny D P S. Mowa już jest o Radłowie, gdzie jest szkoła, i mowa jest o Ryglicach, gdzie jest szkoła. Jeżeli byśmy chcieli to wszystko wykupić, no to jest ponad dwadzieścia milionów złotych. Do tej pory inwestowaliśmy, było nasze, nagle przestało być nasze i musimy teraz sobie to kupić. Albo oddać właścicielom. Oddać tak. Tylko co zrobić z tymi ludźmi, których, którymi się musimy opiekować, bo też jesteśmy ludźmi, jak i ci mieszkańcy tych, tychże obiektów. Gdzieś musimy w takim razie myśleć o miejscu, gdzie by tych ludzi w normalnych, godziwych warunkach ulokować i, i opiekę nad nimi roztoczyć. Czy możemy kupić? No owszem, można by kupić, ale żeby kupić, trzeba mieć pieniądze. No Państwo też chcielibyście wiele zrobić, tylko pytanie, czy macie na to pieniądze. No właśnie, i tu się zamykamy w tym samym kręgu, wspólnym kręgu. Dlatego też uważamy i uważam, że jako samorządy powinniśmy sobie nawzajem pomagać, wspierać się, bo jedziemy na tym samym wózku, a nie w jakiś sposób stawiać sobie, stwarzać sobie problemy niepotrzebne zupełnie nikomu. Bo nikt z nas nie wie, co się z, z nim stanie za tydzień, za dzień, za miesiąc i czy nie będzie potrzebował też opieki, bo bywa różnie. Wystarczy sekunda i się traci całą rodzinę i się zostaje samemu. No wtedy można oszaleć. No i co wtedy? Gdzie? Cieszmy się i dziękujmy Panu Bogu, że mamy dzieci zdrowe, ale nie wszyscy mieli to szczęście. Dzieci nie są nic tu winne. Trzeba za wszelką cenę im pomóc, stworzyć normalne, godziwe warunki do normalnej egzystencji. Stąd też i nasze działania tak, takie były, a nie inne. Natomiast dlaczego z Państwem nie rozmawialiśmy wcześniej? Bo nie było o czym. Bo wszystko jest w sferze jeszcze przemyśleń, rozważań, gdzie, co i jak. Dziś następny się wariant pojawił, zobaczymy, przemyślimy, co będzie dalej. Niemniej jednak ostateczną datą, jaka po, no, po ostatnich rozmowach została ustalona z, z adwokatem spadkobierców, to jest osiemnastego maja. Poprosiliśmy o spotkanie, mecenas przyjechał, była rozmowa. Proszę bardzo, chcemy, by nam jasno i konkretnie powiedzieli, ile chcą dostać pieniędzy za obiekt w Zbylitowskiej Górze.
Jest on wyceniony, są dwie wyceny, jedna z strony no, spadkobierców na trzy miliony bodajże chyba trzysta, jak się nie mylę, i druga wycena nasza powiatowa trzy miliony z hakiem, więc tutaj jest porównywalna kwota, jak chodzi o wycenę. No i oczywiście chcemy, żeby tam powiedzieli tą kwotę ostateczną, już nie podlegającą dalszej, dalszym negocjacjom. Druga strona, druga sprawa jest taka, że spadkobiercy żądają za prawie dwanaście lat odszkodowanie za bezumowne użytkowanie i wyliczyli sobie to gdzieś na poziomie prawie dwa miliony siedemset tysięcy złotych. Czyli łącznie to dla powiatu to jest no, około pięć siedemset, pięć osiemset do wydania. No, no grosze, prawda? Ym, mamy, no ale to jest, to jest tylko jedna sprawa, to już na już, bo oni mają dwa tygodnie temu wpis, jako są już właścicielami, powiat przestał być właścicielem tegoż obiektu. W tym roku będzie mieć kolejny, kolejną sprawę, jaką są stróże i też ileś tam to będzie kosztowało, no wycena jest gdzieś około trzech milionów plus pewnie bezumowne użytkowanie. Z bezumownym użytkowaniem jest taka sytuacja, że to i tak, i tak musimy iść do sądu, bo dlaczego mamy płacić tyle, ile sobie życzy ktoś tam? Od tego jest sąd, niech sąd wyceni, ile za te lata użytkowania musimy zapłacić. Jestem tylko ciekaw, czy też wystąpią do, do Skarbu Państwa, no, ci właściciele, o odszkodowanie za bezumowne użytkowanie przez te pięćdziesiąt lat poprzednich. Od ym, czasów powojennych zaraz, bo przecież to właścicielem było państwo. Też powinni wystąpić do, do Skarbu Państwa o odszkodowanie za pięćdziesiąt lat, skoro występują do, do powiatu. Ale to jest inna melodia. Dlatego też, <clears throat> przepraszam, yy, stan faktyczny na, na chwilę obecną jest taki, jak Państwu przedstawiłem. Nie ma żadnych decyzji, nie ma żadnych rozstrzygnięć. Czekamy do osiemnastego na konkretne kwoty. Jeżeli będą to pieniądze, z którymi powiat będzie się mógł zmierzyć, to oczywiście kupimy jeden obiekt i drugi obiekt i nie będzie żadnego problemu, bo nie chcielibyśmy ani jednych, ani drugich pensjonariuszy ruszać, ani z domu pomocy społecznej, ani z dzieci. Dla tych ludzi to jest też pewne przeżycie, pewna trauma pewnie, bo jeżeli ktoś się do jakiegoś miejsca przyzwyczaja, no to, to chciałby tam już pozostać. Natomiast no, to jest kwestia już teraz ekonomiczna, bo można marzyć o wielu rzeczach, a jak nie stać człowieka, to niestety tego sobie nie zafunduje, nie kupi, musi się liczyć z innymi rozstrzygnięciami. Niemniej jednak do końca wierzymy, że ta cena będzie rozsądna, którą będziemy mogli zapłacić i w tych samych obiektach wszystko pozostanie bez zmian. Niemniej jednak planujemy remont internatu, bo takie są plany, takie były plany, takie są plany, bo jest mocno, mocno zaniedbany internat, chcemy to troszkę poprawić, jeżeli się uda, to coś rozbudować. Budować nie możemy nic nowego, to Państwu już wyjaśniam, Państwo jesteście w temacie, więc yy, prosta sprawa, bo z nowego yy, rozdania środków unijnych na ten cel nie będzie środków. Nie będzie środków na budowę obiektów tego typu.
A obiekt tego typu no, parę milionów złotych nowy będzie kosztował. Więc nie stać nas na e, taki wydatek, ale będą środki na rozbudowę, na rozbudowę, modernizację pod, pod kątem wielofunkcyjności danego obiektu, że kilka różnych instytucji będzie mogło się tam mieścić. Na te środki będą i w tym kierunku chcemy pójść, żeby wykorzystać środki maksymalnie unijne przy niewielkim nakładzie własnych środków, bo mamy niedużo. I taka jest nasza strategia i, i cel. Ktoś powie, że powiat nagle zbiedniał. Tak, nagle zbiedniał z paru powodów. Musieliśmy teraz oddać dwa miliony złotych subwencji no, niesłusznie pobranej w dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym roku za poprzednich władz właśnie na ośrodek szkolno-wychowawczy w Zbylitowskiej Górze. No, procesowaliśmy się, ale niestety przegraliśmy ten proces. No, nie, nie było szans go wygrać, nawiasem mówiąc. Więc dwa miliony żeśmy oddali. Subwencja oświatowa została okrojona, bo jest niż demograficzny, kolejne set tysięcy no, mniej w budżecie, plus dochody prawie trzy miliony mniejsze. No, strata w bieżącym roku około sześciu milionów złotych. No, tych pieniędzy po prostu nie mamy i mieć nie będziemy. Więc dlatego tak, tak ciężko i krucho z budżetem powiatu. Doskonale pani skarbnik jest zorientowana, Państwo również podejrzewam, że są nowe wskaźniki, jak chodzi o budżet, uchwalanie budżetu i tak dalej, które mówią jasno i wyraźnie, że musi być na niewiele, ale na, na plus. A żeby było na plus, no to trzeba się liczyć z każdym wydatkiem i ewentualnie, a dochód bardzo mile widziany. No sprzedać już w powiecie nie ma co, wszystko co było zostało sprzedane praktycznie, więc tych dochodów mieć nie będziemy. Natomiast żeby budżet nam nie uchwalało R I O tylko sami, to musimy mieć ten wskaźnik na plus. Więc kredyty w bankach są ograniczone. Nie możemy wziąć tyle, ile byśmy chcieli. Nie możemy wziąć tyle, ile byśmy chcieli. To, to no, nawet trudno mówić o kredycie, bo to są śmieszne pieniądze, jakie możemy jeszcze, po jakie się możemy do banku udać. Bo więcej po prostu bank nam nie da, bo, bo wskaźniki nie puszczają. No i tyle. Tyle w temacie i środków, i ewentualnych rozstrzygnięć. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo proszę.